Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Spider-Man Remastered. Moi drodzy, mamy misję fabularną Wstąp w me progi, ale zanim to, tak jak obiecałem, mamy dwa obozy więźniów i to są, moi drodzy, też ostatnie aktywności w grze poboczne. A nie, jeszcze plecaki nam zostały, ty, zapomniałem. To sobie dzisiaj to zrobimy. Ja bym dzisiaj chciał po prostu zakończyć wszystkie aktywności poboczne. Moi drodzy, piętnaście idealnych uników i piętnaście wykończeń. No to jak wykończenia słyszę, to gdzieś tu to miałem. Nie chcę teraz przypomnę. Yy... Znacznie większe obrażenia. Kurde, gdzie to jest? Stabilne fale, tarcza, biegać. Ej, no come on, gdzie to jest? Nie jest śmieszne, gdzie, gdzie jest to? O, dobra, to pierwsze było, czemu ja nie zauważyłem? Może jakiś kostium sobie też zmienimy, co? Pff, jakim byśmy pobiegali? A może jakieś z tym dołu? Co myślicie? A może nie? To jest ładny. Kurde, to też jest ładny. Może być ten. No i dobra. Za piętnaście wykończeń i piętnaście idealnych uników. Uniki nie sądzę, żeby stanowiły jakiś problem. Wykończenia, na wykończenia muszę uważać po prostu, tak to ujmę.
Yuri, widzę grupę zbiegłych więźniów, którzy zdobyli skądś całkiem niezłą broń.
Ostatnie, czego nam teraz trzeba, to strzelaniny na osiedlach mieszkalnych.
Nie, to mi się...
Dałbyś radę ogarnąć to po cichu.
Po cichu może nie do końca, ale strzelaniny postaram się uniknąć. Chyba że mowa o strzelaniu siecią.
Nie tu chciałem.
Niech będzie. Powodzenia.
Wam powiem szczerze. Ty, dobra, to lecimy od razu.
Leci prezent!
A zobaczymy, ile mi się naładuje, co?
Niektórzy z tych gości mają jetpacki.
Do trzech?
Także jeden strzał! Jak się odlecimy w siną dal.
Do trzech mi się naładuje, tak? A no tak, przecież muszę idealne uniki, dobra. Dobra, to czekajcie, sobie naładuję do trzech. Wiecie, robiąc przy okazji idealne uniki. Kurde, czekajcie, no, wolałbym jednego. Dobra.
Granat leci! Rannego!
Dobra, to lecimy teraz. Pierwsze. Drugie. Trzecie. Czwarte. Piąte. I szóste. Dobra, teraz idealne uniki. No, strzel.
Zwalę cię!
Dobra. No, strzelajcie, strzelajcie. O, dobra, to się walnę od razu. Fala druga, tak?
Załatwić go!
A może nie będę takich trójkątem walił, bo jeszcze mi braknie tego.
Leci prezent!
Oż ty. Dobra. A kurde, nie mogę się leczyć. Jak chcę to, więc kurde, w sensie mogę, no ale wtedy będę ryzykował, nie? Dobra, jedna rzecz załatwiona. Czy ja mam coś do koncentracji?
Zapłacisz za to!
Nie no, tak średnio. No ale w sumie mogę sobie pomóc, nie? Kurde, no nie chcę się leczyć.
Lepiej stąd spada!
Moc kostiumu gotowa, to czekajcie, naładuję się.
Dajcie mu wygrać!
Drugą, żebym nic nie stracił absolutnie. Ale nie mogę tak, nie mogę tak.
Ciągnijcie go na siebie!
Dobra, teraz tak.
Wsparcie! Dopiero co zwiali z tratwy, a już im się tak śpieszy z powrotem. Przekonasz się, co...
Ósmy. Dziewiąty. Dziesiąty. Bitewna koncentracja, moi drodzy. Ja sobie jeszcze podładuję.
To teraz nasze miasto!
Rozwalę cię na kawałki!
Czekajcie, żeby tu dwóch było co najmniej, dobra.
Posiłk! Ej, panowie, w ten sposób nie zasłużycie sobie na warunkowe!
Ty trzynaste.
Nie ujdzie ci to płazem!
Czternaste, dobra.
Spidermanie, dostałam doniesienie o strzałach.
Mogę to potwierdzić, ale na szczęście nie ma ofiar.
Spraw, żeby tak pozostało.
Wszyscy co do jednego we mnie celują, więc uwierz mi, mnie też na tym zależy.
Kurde, ale dobra. To już nie potrzebuję. Czekajcie, to ja sobie wezmę od razu to.
Nigdy nie wrócę do więzienia!
Orzesz w mordę. Dobra, no tego to ja nie chciałem. Mogę się już leczyć też.
Przegrywamy!
To trochę przykre, że bandyci mają więcej przyjaciół ode mnie. Rozwalę ci łeb!
No nie?
Dalej, ludzie! Wciąż możemy...
Dobra.
Śpieszy ci się do grobu? Mogę pomóc!
Dobra, się podleczyłem też.
Prosty strzał! Nogi! Niech ktoś go w końcu położy!
A dobra, wykończę cię jeszcze. No już nie muszę, ale... Przecież możemy, prawda?
Załatwmy go!
Ostatnia fala.
Och, ile bym dał, żeby chociaż raz do walki dołączył ktoś, kto chce pomóc mnie. Albo żeby chociaż mi nie chciał zaszkodzić.
No nie?
Głowy nisko!
Dobra, chodźcie tu.
Poszło!
O, w mordę leci ten?
Bułka z masłem!
Z R P G padł, jak rozumiem, czy nie? Chodźżeż tu. Kurde, nie tak chciałem. Okej, kamera mi się trochę źle obróciła. Obozy więźniów ukończono.
Yuri, więźniowie z bronią już czekają zapakowani w sieć.
Dzięki. Nie dalibyśmy rady zatrzymać ich bez przypadkowych ofiar. Mam nadzieję, że mieszkańcy ci podziękują.
No dobra. No i ostatnio chyba nie były takie trudne te cele. Użyj pięć pułapek na przeciwnika, wykonaj pięć ataków w powietrzu. Pięć pułapek, no to muszę o te pułapki walczyć, żeby te... No ale to nie powinno być problemu, bo ja już mam na start ile? Cztery, no właśnie. To nie powinno być większego problemu. Nie przewiduję przynajmniej. No i moi drodzy, to będzie ostatnia baza jakaś taka w grze. No i zostały nam plecaczki, o których zapomniałem, powiem szczerze. Ale faktycznie tu, tu trzy zostały, nie? I to wszystko. Ja się tak zostawiałem z myślą o tych przestępstwach, żebym miał co sobie robić. Jak będę przestępstwa robił, no ale uznałem, że je po prostu zrobię poza odcinkiem. Dobra, czy jeszcze raz co? Pięć pułapek, pięć ataków w powietrzu. Dobra, to lecimy z pułapkami na start. Yy... No w sumie mogę...
Zagrajmy w ciszę. Yuri, natknąłem się na zbiegów z Rikers. Mają tu niezły fort. Dużo lepszy niż te, które budowałem kiedyś z poduszek.
Zadzwonili do mnie ludzie z patrolu. Chcieli interweniować, ale zbiegów było zbyt wielu, a chwilowo nie mamy co liczyć na posiłki.
Na szczęście zawsze możesz liczyć na Spidermana. Nieźle, co? Byłbym dobrym specem od reklamy. Wiem, wiem, mogłem zadzwonić. Znam te...
Okej, cztery na pięć. Już cztery na pięć? Użyj pięciu pułapek. Okej, wykonaj pięć ataków w powietrzu jeszcze. No już działamy, nie?
Cii, ludzie tu pracują. To Spider-Man! Załatwcie go!
Tak, czekajcie. Dobra, już. No to możemy walczyć. Ostatnie cele zrobione. Aha, dlatego nie miałem tych plecaków. Ja byłem...
Nie ruszaj się!
Mam wszystko, nie? Tak, okej. Wszystkie cele, to były ostatnie cele, moi drodzy, w tych bazach. Ja nie wiem, czy te jetpacki nie były najtrudniejsze, tak szczerze. Albo nie, jeszcze te kopnięcia od ściany ja pamiętam w jednej z demonów. O, to była masakra jakaś. Nie wiedziałem po prostu, jak to się robi.
Mogę pomóc? Posiłki!
Niby odbicia ściany, nie, ale...
Dobra, chodźcie, nie potrzebuję.
No miałem z tym problem. Skądżeż ty? Tym kurde R P G-iem, dobra, czekajcie.
Poszło! I po walce.
A ty to co?
Nie dajcie się! Więcej więźniów! Aż dziwnie się czuję, nosząc inne kolory niż wszyscy dookoła.
Dobra. Nie to chciałem. Chodźcie, jak już was dwójkę wezwałem.
Rozmawiałam z miejscowymi. Zbiegowie próbują się włamać do ich budynków.
Też tak słyszałem.
Ty chyba masz trzy.
Chcą przejąć cały budynek.
Znacznie łatwiej będzie się z nimi rozprawić na ulicy, bez zakładników.
Robię co mogę, odezwę się później. Sorry, zakaz wstępu podczas występu.
Ty, a w sumie?
Co to jest?
No i nara. Yy, nara, Hessa.
Ciągnijcie go na siebie!
No ściągnęli, nie?
To teraz nasze miasto!
Nara. Chodź tu.
Olać go! Brać robala!
Wygrywa! Wiecie, że koszmarnie się spóźniliście.
Kogo olać?
Będzie grzywna za niestawienie się. Nie ujdzie ci to płatem!
Do tych er pe gów.
Rozpalę cię na kawałki!
Kurde, czekam na tą sieć, kurczę.
Przejdźmy do rzeczy. Dobranoc!
Kto żyje? Jeszcze ty? To nie żyją wszyscy, no ale... Kto jeszcze walczy? Kto tu jeszcze? Ostatni jesteś, stary. Powrót do paki.
Milady, zdobyłem dla ciebie manhattański fort.
Dzięki. Zafunduję tym łobuzom wycieczkę autokarową do Paki. I proszę, nigdy więcej mnie tak nie nazywaj. Dobre wieści. Jeden z pojmanych zbiegów wyjawił, że przestali zakładać bazy.
A co to spowodowało?
Ty! Stwierdzili, że przez te bazy zbyt łatwo ich namierzyć. Wrócili do błądzenia po mieście w małych grupach.
Polowanie na mniejsze statka jest czasochłonne, ale bezpieczniejsze, zwłaszcza dla miasta.
Dokładnie. Dobra robota.
No, usłyszeliśmy w końcu dobra robota, nie? sto procent, sto procent, a to jeszcze będziemy zaraz robić. Dobra, szybko te plecaki załatwiamy. To zaczniemy sobie w tym odcinku już tą misję fabularną, bo akurat ta będzie dłuższa. To moi drodzy, no przewiduję jeszcze dwa... Chociaż nie, jeszcze w przyszłym odcinku, kurde, zobaczymy jak to rozegramy w przyszłym odcinku. Ale, a kurde, gdzie, w jaką ja stronę lecę? Kurde, zastanawiam się jak to podzielić. Bo by nam zostały nie licząc tego trzy odcinki.
Ta fiolka krwi Lizarda pozwoliła mi stworzyć antidotum i przemienić go z powrotem w doktora Connorsa.
A, walczyliśmy w dwójce.
Szkoda, że nie na długo.
Walczyliśmy w dwójce, wa-, walczyliśmy. Ty, no dobra, tutaj. A to się tepnę. Co mi tam szkodzi? Tak, pięćdziesiąt trzy to są ostatnie moi drodzy. To powinno też paść trofeum chyba za ukończenie sto procent dzielnic. Tak mi się daje przynajmniej. O! No kurde! Zaraz powinniśmy sobie odsłuchać w sumie. Nie zapomnę, to odsłucham za niedługo. Skończymy sobie te plecaki.
Kiedy zyskałem moce, przestałem potrzebować okularów. Wmówiłem wszystkim, że zrobiłem laserową korekcję wzroku za kasę z nagrody Fiska.
Okej. No i tutaj to się tu tepniemy. Te plecaczki to nie był żaden problem. Po prostu sobie chodziliśmy i sobie zbieraliśmy. No, pierwsza i najprostsza aktywność, nie? No bo polega na zbieraniu. Obok tych w sumie, obok zdj- zdjątek. Najprostsza aktywność. No te zdjątka te oznaczone to były prościutkie. A myśmy tu byli, nie wiem czy pamiętacie swoją drogą. Ja go wtedy skipnąłem. No i fuczyki dostałem.
Ten artykuł obarcza Spidermana winą za to, że Elektro zabił gliniarzy. Przestałem po nim dostarczać Jamesonowi pożywki w postaci zdjęć.
Kocham Matatan. Dostałem, kurczę, trofeum, mamy sto procent ukończenia, została nam tylko i wyłącznie fabuła, moi drodzy. O super, dobra, gdzie ten strój za te, ten tutaj, tak? Dobra, weźmy sobie.
Jest ten? No, a kurde, bo ja coś go kojarzę, więc ja nie wiem, czy to jest ten w sumie. Kurczę, koniec. Dobra, weźmiemy ten, no trudno. No, jeśli tak jakiś inny, to przepraszam. No tak mi się wydaje, że to ten. No, kurde. Dobra, tak dla już naprawdę formalnego potwierdzenia. sto procent, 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 sto, sto procent, sto procent i sto procent. Rewelacja. Dobra, no to myślę, że pójdziemy jeszcze do misji fabularnej. Wstąp w me progi. Zaczniemy sobie i skończymy w następnym odcinku. Najwyżej. To moi drodzy, ostatni raz, ale też za, nie za bardzo fajnie jako M J.
Dobra, M J, jestem kawałek dalej. W razie kłopotów daj znać.
Dzięki, Pete. Życz mi szczęścia. Okej. Penthouse Normana jest na samej górze, a... <laughs> Przepraszam, strasznie tu tłoczno. Wszystko gra?
Mieszkańcy musieli tymczasowo opuścić lokale ze względu na kontrolę przeprowadzaną przez Sable International.
Okej. To mogę przejść, nie?
Nigdy tego nie przetrwa. Zniszczą go w następnych wyborach.
Może, ale Osborn przetrwał gorsze rzeczy. To karaluch, arogancki karaluch w wykrochmalonym garniturze.
Żeby ci w gestapo cię nie usłyszeli, bo cię zamkną.
Ten Osborn to ja nie wiem jakim cudem.
Ha, niech tylko spróbują.
Ja szczerze nie wiem jakim cudem ten Osborn tu przetrwał, mając tylu wrogów i w ogóle. Czy tutaj ludzie na niego chcą głosować?
Coś tu mieszka? Pierwsze słyszę.
Tak. Winda dojeżdża bezpośrednio do jego penthouse'u. Powinien tam teraz być.
To nie za dobrze, że on tam teraz jest.
To jest pokój ochrony, ale nie wejdę do niego niezauważona. Mieszkańcy są niezadowoleni. Mogłabym ich podjudzić i wprowadzić zamęt.
Okej.
Dlaczego nie ma tu Osborna? Jemu nigdy się coś takiego nie zdarza.
Burmistrza i jego kumpli to nie dotyczy. Ochrona bez słowa wpuściła jednego z jego sponsorów.
Wiedziałam! Klubik dla dużych chłopców. Niech ich.
Czy coś tutaj?
Dlaczego Osborn nigdy nie wychodzi z mieszkania, gdy ochrona tu węszy?
Ma jakiś nowy, wypasiony system w pomieszczeniu ochrony. Mówią, że nie trzeba niczego przeszukiwać. No i wiesz, jest burmistrzem.
Co za palant. Może zapomnieć o...
Ach! Z każdą kolejną sekundą ryzykujemy, że złapiemy tę zarazę.
Uważaj na recepcjonistę. Zaraz sobie płuca wypluje.
Co? Przecież muszą nas puścić na górę.
Okej, jeszcze kogoś podwiedzimy. To co? Jeszcze tego.
Zostawiłem inhalator na górze.
Podobno wpuszczają ludzi w szczególnych przypadkach, takich jak kwestie zdrowotne.
Naprawdę? Dobra, pogadajmy z ochroną.
Jeszcze coś, czy już?
Załatwione.
Okej.
Cholera. Jerry, dawaj, tu mamy mały problem.
O rany! Nie mogę oddychać! Wpuśćcie mnie na górę!
Pokój ochrony jest otwarty. Muszę tylko dostać się do drzwi.
Proszę się uspokoić. Sable International prawie skończyło sprawdzanie.
Mówiliście to godzinę temu.
Witam. Znam paru agentów Sable, którzy chętnie cię poznają.
Przejmujemy sprawę.
Dobrze, dobrze.
Ktoś idzie? Mamy w końcu możliwość, moi drodzy, eliminacji po cichu.
Fajna sprawa. Muszę go obrócić.
Mhm.
Jaki grzeczny. Agenci Sable na pewno. Panel sterowania jest w pokoju ochrony. Tuż przy agencie Sable. Mary Jane Watson? Super szpieg. Pora włączyć windę.
No jest to sama ta szefowa Sable, zapomniałem jak się nazywa. Coś mam tu zrobić? Coś?
Udało się.
Okej.
Norman się zbiera, winda działa. Pora ruszać na górę.
Ja stąd tak wyjdę, czy jak?
Jest i winda. Do dzieła. Norman i Sable. Jak na zawołanie.
Znajdź gościa od alarmów i go zwolnij.
Głupi przycisk.
No dobra.
Straż Normana już sobie poszła. Jeśli coś tam ukrywa, na bank to znajdę.
Uwaga! Uruchomiono.
A to co? Hmm. Projekt prototypu maski bojowej. Wygląda, jakby wykrywała słabości strukturalne.
O kurde. Green... Właśnie Green Goblina nie było w drugiej części, nie?
Wow, rewelacyjna ta maska. Czy pokazuje drzwi ukryte za tą ścianą?
To coś jest.
Ciekawe, dokąd prowadzą.
No proszę, proszę. Dobra.
Co? No ale czekajcie, rozejrzyjmy się tu, co? Zanim tak, tak pójdziemy.
Projekt apartamentu. Masa pustej przestrzeni za ścianą, na której wisi portret. Kto marnuje tyle przestrzeni w mieszkaniu na Manhattanie?
M J, na dole właśnie zaroiło się od Sable. Norman chyba się przemieszcza. Mogą mnie zauważyć.
To chyba moja sprawka. Zachowaj dystans, już sobie poradzę.
No niby jesteśmy bezpieczni, no ale... Póki co?
Magazyny naukowe poświęcone kwestii Spidermana. Jakie to dziwne, że ludzie chałupniczymi metodami próbują wyjaśnić moce Pita.
Jego po prostu pająk ugryzł.
Jeszcze dziwniejsze, że Norman jest w to zaangażowany. Drzwi zablokowane na czas testu.
Ty, no dobra. Chyba więcej nie mamy tutaj do sprawdzenia, nie?
Słyn Norman żegna syna. Pewnie chodzi o zeszłoroczny wyjazd Harry'ego do... Sekretna klawiatura za obrazem.
Kurde, skąd ja mam znać kod?
Ktoś tu lubi kino szpiegowskie. Muszę znaleźć odpowiedni kod.
Kurde. Czekajcie, czegoś nie przegapiłem? Może tu, pod tymi na przykład. Mogę to wejść jakoś? Tu coś?
Instrukcja do zamka szyfrowego. Wygląda na to, że kod to ostatni dzień Harry'ego. To pewnie dzień jego wyjazdu do Europy.
Czyli co, ty go znasz? Już dam radę hasło? No bo ja nie znam oczywiście. No.
Ukończono proces samodiagnozy. Nie znaleziono usterek. Drzwi pożarowe wyłączone.
Okej.
Norman może wrócić w każdej chwili. Muszę znaleźć ten kod. Ostatni dzień Harry'ego. Wiem, że wyjechał w zeszłe lato.
Cześć, tato. Idę do doktora Michaelsa na ostatni zastrzyk przed e, podróżą. E, jeśli tam przyjdziesz, mógłbyś przynieść mój dziennik? Jest w pokoju.
No z Harrym to wiemy, co się w dwójce stało, nie?
Chciałem spisać przemyślenia na temat tej wielkiej wyprawy, wiesz. W każdym razie, słuchaj, wiem, że rzadko to mówię, ale dziękuję, tato, że to robisz. Kocham cię.
Wow, tak dawno nie słyszałam głosu Harry'ego. Wydaje się taki zmęczony. Miejmy nadzieję, że ten dziennik jeszcze tu jest. Trzeba przeszukać jego pokój.
Co jest?
Norman i Otto. Wow. Wyglądają, jakby byli sobie naprawdę bliscy.
No nie?
Co mogło zepsuć taką przyjaźń?
Kurde, przy normalnie to mogło wszystko.
Śmiertelna diagnoza Emily. Wiedziałam o chorobie mamy Harry'ego, ale nie sądziłam, że jest ona dziedziczna. Czy Harry w ogóle się badał?
No my już wszystko wiemy oczywiście. To poczekajcie, tu nie. Tu żeśmy byli. Tu? Tu łazienka.
Łazienka Normana jest większa od mojego mieszkania. A teraz... Ech, Norman miałby basen. Nowy Jork to szczury w metrze i uliczna pizza, a nie kąpiele słoneczne i drinki z parasolką. W mieście panuje stan wyjątkowy, a Norman nadal znajduje kogoś, kto mu posprząta i zrobi pranie. <laughs> Też mi bohater.
To w sumie chyba ostatnie pomieszczenie, które mi zostało, nie? W zasadzie.
Pokój Harry'ego. Zamknięty na klucz.
No kur...
Ciekawe, gdzie Norman go trzyma.
Jeszcze mam kluczyk znaleźć. Czekajcie, tu będzie co? Czekajcie, tu coś było?
Kiedyś zazdrościłam Harry'emu rodziny. Byli tacy szczęśliwi. Przynajmniej w porównaniu ze mną i tatą. A potem Emily zachorowała. I wszystko się zmieniło.
Tu nie. A weź, muszę znowu szukać po tych pomieszczeniach, w których byłem, do jasnej ciasnej, gdzie jest klucz łaskawie. Tego nie pamiętam, powiem wam szczerze. Jakbym pamiętał, to już bym poszedł tam, gdzie był klucz.
Boże, Pete i ja uwielbialiśmy tu przychodzić na filmy, kiedy byliśmy mali. Zupełnie inny świat niż Queens. Zabawne, że Harry pragnął czegoś przeciwnego. Najbardziej lubił oglądać kreskówki na małym telewizorku w kuchni May. O rany. Norman lubi obnosić się ze swoim statusem.
To ja nie mogę czegoś, żeby tu był kluczyk? Nie za bardzo. Mówicie? Boże, ile komplikacji po jeden kluczyk. A dobra, już mnie gra kieruje. Tam coś, powiadacie? I tak to bym za niedługo szedł, no nie? Czyli tu mam coś... A, chyba, że tak po prostu. Czekajcie. Tak przeczytałem, tu nie ma kluczyka. Nie. A to tu ma być, czy mnie tak po prostu... Tu nie ma przypadkiem kluczyka gdzieś? No właśnie, bo to jest do zbadania, nie? No nie widzę. Ty, bo zaraz będę musiał tu przerwę robić. Czekajcie.
Mama Harry'ego, Emily. Śmialiśmy się, że nazywa ją najładniejszą mamą w Midtown, ale mógł mieć rację. Bingo! To pewnie klucz do pokoju Harry'ego.
A. No i gitara, proszę państwa.
Co? To chyba nie dla Harry'ego.
No muszę jednak.
Dlaczego nic nam nie powiedziałeś?
Był chory, co? No my to wiemy z dwójki.
Książki prawnicze. Chciał się zajmować prawem ochrony środowiska, jak jego mama.
To tutaj, jak rozumiem, mamy...
Dziennik Harry'ego.
To w mordę.
Ostatni wpis jest z osiemnastego lipca. To pewnie kod do pokoju.
Mogę umrzeć. osiemnaście, zero siedem osiemnaście, tak? Czyli zero siedem osiemnaście.
Mówię tylko, że nie możemy działać pochopnie.
My? Ty zostajesz tutaj. Surowica jest gotowa, a ja będę nadzorował produkcję.
Beze mnie będziesz narażony na atak.
Z tobą najwyraźniej też jestem narażony. Załatwię to sam. Koniec dyskusji.
Oddział drugi w gotowości. Idę odetchnąć.
Dobra, ale moi drodzy, bo mówiłem, że przerwę tą misję. Trochę nam jej zostało, więc nie ma sensu, żebym ją w tym odcinku kończył. Yy, my sobie przejdziemy ją po prostu w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej!